Nie, no pewnie, przecież tu jest tak dużo miejsca, że śmiało pchaj się przed tą kamerę, Tosieńko. Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli. Mam pudełko, a w środku są głównie hoje, dlatego nazywam to pudło hojowym pudełkiem. No i dzisiaj sprawdzimy sobie jego zawartość, bo są tutaj hoje, o których nie wspominałam Wam i tak dalej, więc chcę po prostu pokazać, jakie to hoje udało mi się skolekcjonować przez w zasadzie niedługi czas, bo tak naprawdę ja nigdy nie byłam jakimś mega fanem hoi, nie szalałam za nimi i tak wiecie, że ja muszę, muszę, koniecznie muszę, bo siało dusza. Nie, tak nie było, natomiast hoje są fajne, tyle tylko, że dla mnie minusem hoi jest to, że one są okrutnie ciężkie i, i karnosa, którą mam, waży, nie wiem, ze trzy kilogramy, po prostu podnoszenie jej to jest jakiś dramat, zawsze ręce, wiecie, odczuwają ciężar tej hoi, więc jakby dla mnie to jest jedyny mankament tej, tych hoi właśnie, że one są ciężkie, bo jak one rosną i rosną i rosną i rosną, te liście, wiecie, w, ka- w każdym listku mnóstwo wody i tak dalej, no to jest po prostu dramat, dlatego ja się tak, wiecie, mocno odpycham od tych hoi. Nie, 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 dziękuję, natomiast trochę jednak ich tutaj mam, więc dzisiaj sobie zobaczymy. Najprawdopodobniej udało mi się... Nie, no znowu ty, tu nie ma miejsca. Najprawdopodobniej udało mi się opisać wszystkie, także raczej będziemy wiedzieć, co jest czym. Możemy zacząć od tej hoi. Tu jest nazwa. Mam nadzieję, że dobrze widać. No niestety bazgrole. Także tak. <laughs> No, ładna jest ta hojka, powiem Wam. Ona jest z wymianki. Pamiętam, że dostałam ją od y, Joanny, tak? Od Asi w wymiance. No śliczna jest. Naprawdę fajna. Widać, że mm, dużo będzie miała takich właśnie y, ciapeczków, a ja lubię, jak są listki y, ciapeczkowe. Ona już jest y, posadzona, ale tutaj powiem Wam, korzonki mi dnem jeszcze tak, tak no nie wyszły, no bo ich tam nie widać. Natomiast trzymam ją właśnie tutaj po to, żeby miała lepsze warunki, bo skoro już hojowe pudło mam, no to mimo, że ta jest posadzona, to też niech sobie tutaj będzie. Jak widzicie, nie ma jej tutaj zbyt dużo i w zasadzie to widzę, że nawet jeszcze nie podjęła wzrostu, bo to, co ono tutaj ma, to po prostu korzonki powietrzne. No ale, no ale, mamy czas. I też przy okazji, skoro już to wszystko wyciągam, to bardzo chętnie sobie poumywam, bo patrzcie, co tu się dzieje. Dziada z babą brak. Kolejna hoja, proszę, <laughs> oto nazwa. I ona jest właśnie tutaj taka malutka, delikatniutka. Mam nadzieję, że ona taka zostanie, wiecie, jest taka właśnie małolistna, taka delikatna. Mm. Śliczna jest, naprawdę fajniutka. No i tutaj oczywiście też wymaga ogarnięcia, bo patrzcie, Tu, tu umarło, trzeba by to było wyciąć i tak dalej, więc bardzo chętnie przy okazji oporządzę to pudełko, bo ja do tego pudełka nie zaglądam tak naprawdę zbyt często. Um, do tego stopnia nie zaglądam do niego zbyt często, że w poniedziałkowym filmie, jak chciałam Wam zaspoilerować, o czym będziemy rozmawiać w czwartek, to nie byłam przekonana, gdzie są hoje z importu, nie? Jakby moja głowa w ogóle nie wiedziała, gdzie, gdzie ulokowane zostały te hoje. Czy w szklarni, czy w tym pudle. No już widzę, że są w tym pudle. I tu na przykład możemy przejść dalej, bo o, to jest właśnie hoja importowa. Już wyciągam znacznik, co by go było widać. Choć no tu znacznik. O. Uuu, z ostrością problem, proszę. Obowata variegata. To się akurat łatwo czyta. Większość nas tych hoi to, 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 to jest jakiś dramat, żeby to przeczytać. No tutaj się ukorzeniamy, prawda? Bo ona była z importu, ta hoja. I została oczyszczona z mchu tyle, co mi się udało. Nie udało mi się oczyścić wszystkiego. Natomiast ona, mimo tego, że te korzonki, wydaje mi się, że trochę jej, wiecie, nadszarpnęłam zbyt mocno, to i tak mi się wydaje, że nie odchorowała tego jakoś tam, wiecie, zbyt strasznie. Tutaj bardzo ładnie się ukorzenia i wydaje mi się, że ona będzie jedną z pierwszych hoi, które, wiecie, będę mogła za niedługo sobie normalnie już posadzić. Nie widzę, żeby podjęła wzrost, powiem Wam. Nie widzę tego. Nie widzę, nie widzę, żaden listek nie wydaje mi się nowy, ani też wcześniej, jak jeszcze stała w, w dużym pudełku, a jeszcze wcześniej w szklarni, to też nie widziałam żadnego nowego listka, także tutaj no smuteczku, smuteczku. No ale obowata. Nie pamiętam, z jakiego powodu ją kupiłam. Chyba ze względu na kwiatki, bo one były ładne. Co prawda ja nie jestem kwiatkowa lady, ale hojowe kwiatki to ja lubię, bo one są śliczne. Dalej w pudle mamy alokazję. <laughs> No tym razem nie hoja, ale alokazja. No wiecie, w pudełku fajnie, tak? Cieplutko, wilgotniutko, więc ym, dla alokazji fajnie. Tylko powiem Wam, że nie pamiętam, jak ona się nazywa, nie wiem, Alzani? To jest ta, co jest, wiecie, fioletowa, no nie? No to przecież wiadomo, że ja muszę ją mieć. Ja kocham fiolet. No i na razie wygląda tak. Czyli wiecie, no, no nic specjalnego, tak? To malusiek jest. Maluszek, ale patrzcie, ile ma korzeniachów. Mm? No patrzcie na to. Uwielbiam po prostu, uwielbiam. Potem będzie skubanko z mchu. No ale na razie <laughs> hi, się ukorzeniamy. Tak, mój maluchu, no. Tu kolejna hojka importowa. Tu jest nazwa.
Wkładam do środka, żeby potem nie pomieszać. No i ją to kupiłam ze względu na liście. Bardzo ładne listki z taką, wiecie, wariegacją i tak dalej. Patrzcie, nawet podjęłam wzrost. I jaki to jest śliczny wzrost, taki czerwony, matko, jak słodko po prostu. No ona też została przecięta, że tak powiem, żeby ją troszeczkę zmniejszyć. No i również chcę ją właśnie ukorzenić, ale widzę, że super jej idzie ukorzenianie, bo już widzę tutaj tych korzeni jest naprawdę bardzo dużo. No i ten wzrost, kurde blacha, fajnie. No i uwalona jestem, nie? I mchem, i czymś. <laughs> To nie będzie czysty filmik, mimo że pudełko wydawało się takie czyste. No i tutaj również jest jakaś kwestia do ogarnięcia, bo tutaj coś było, widzę, uschło, więc no. Także tak. Poza tym będę poszukiwać skoczków, bo wczoraj jak tutaj byłam upewnić się, czy mam wszystkiego nazwy i oczywiście nie miałam, więc Jury pomogło, to widziałam, że sporo jest tutaj skoczków, więc wydaje mi się, że skoro i tak już to wszystko będę ogarniać, to z każdego pojemniczka wyleję zawartość, trudno, ale wiecie, dzięki temu zmniejszę populację tych dziadów, no nie? Także coś kosztem czegoś, trudno. U, dobra. I tutaj, może nie hoja, ale bardzo podobne, bo Dischidia. O. Watermelon, dobra. No i to są takie malutkie listki. Chodź tutaj, nie kap mi. Takie malutkie. Oczywiście owłosione. <laughs> Włosy to są moich psów, nie tej, nie tej roślinki. No nie jest tak najgorzej. Też mi się wydaje, że jest do oczyszczenia, szczególnie, że tu coś białego. Co to jest? Pewnie z którejś hoi kapło. No, pewnie tak. No to to też jest fajne. A jak ty w ogóle stoisz tutaj z korzonkami? Masz ty już co? O, coś już masz, jakie ładne. No to dobrze, bo ona coś długo stała, powiem wam. I jakoś tak opornie mi się ukorzeniała. A tutaj masz co? Co te wszystkie końcówki jakieś takie pozamierane? Może dotykają pokrywki? O, trzeba to przemyśleć. No ale też podjęła wzrost, patrzcie. No tu już nie, ale tu tak. Mm. Taki dziubas. Ciekawe, ile tam skoczków w środku. Nie chcę teraz tego sprawdzać. Kolejna hoja i nawet zauważyłam, że na górze tego kubeczka, co będzie mi ciężko pokazać, pływają skoczki. Także tu jest ich sporo. No ale tutaj nazwa. Wrzucam z powrotem do środka. I to jest taka hoja. Ej, ja nawet nie wiedziałam, że takie hoje istnieją. Patrzcie. No to są po prostu takie, o, takie cieniutkie, długie listeczki, coś ślicznego. I ona jest włochata taka.
Widzicie takie malutkie włoski? Mój Boże, <laughs> jakie to jest urocze, naprawdę. Super to wygląda. Ja nie miałam zielonego pojęcia, że takie hoje też istnieją. No i ona również, tak, do ukorzenienia. Coś tutaj już nawet zaczęła, to dobrze, bo też długo stała. I pamiętam, że ona również jest od, od Asi, więc już trochę czasu minęło. Opornie, opornie, opornie. No ale też nie jest źle, bo patrzcie tutaj, po prostu w warunkach tego, że jest wilgotno, się ukorzenia, więc spoko. Tutaj też taki długaśny, to spoko, tylko tych skoczków trzeba. O, widzicie? Tirku, firku. No, od cholery tego trzeba się wszystkiego pozbyć. A tu jest bulwo dziwne coś, <laughs> co miało być dla Błażeja, ale Błażej sobie nie wyjął, więc stwierdziłam, że dobra, Błażej, ja ci to wsadzę po prostu w mech i jak już urośnie, to ci po prostu dam, więc zakładam, że za niedługo już mu to dam. Tutaj niestety jeden listek, patrzcie, tak mocno dotykał ściany, że aż się zrobił transparentny. Zapewne będzie trupem, no ale mimo wszystko, o, rośniemy, takim jestem słodziakiem, ukorzeniamy się w muchu. Tak. No nie jest źle. Szczerze powiedziawszy, jeżeli chodzi o tą, to, to, tą bulwę coś, bo to jakby nie było tak do końca bulwą. No to trochę wyglądało jak runners, ale z bulwą dziwne to było. W każdym razie to wystawało, że tak powiem, tak jakby z doniczki i jakby powiedziałam Błażejowi, że tylko takie coś mam, to co widzę bez wykopywania. A Błażej stwierdził, dobra, dawaj, nie? <laughs> Mówię, ale to wiesz, nie wiem, czy coś z tego będzie. No i jak widzicie, coś z tego jednak jest. No nie? Coś z tego jednak jest. Radzi sobie całkiem nieźle. Tutaj widzę, że nawet kolejnym listkiem już idziemy. Także spoczko, fajnie. Trzeba będzie oddać tacie. <laughs> No. Kolejna hojka, proszę bardzo, nazwa. Tak. No i tutaj możecie powiedzieć, że o, Karola, jaka tam nowość, skoro już miałaś. No właśnie nie, to jest taka mocna nowość u mnie. I poza tym zobaczcie, jak się pięknie wybarwia. Cud, miód i orzeszki. Nowość niestety, bo tamte od Joli umarły. No, rozpadały się totalnie, wiecie, roz, rozpuszczały się. Także to jest całkiem nowa hoja, którą nie tak dawno temu, no, no nie, no dobra, no będzie ze trzy miesiące. Kupiłyśmy z Jury na, na spółę taką ogromną donicę, tak, więc każda, że tak powiem, dostała na gęsto, no ale ukorzenić trzeba było i tutaj widzę też już dzieje się dobrze, więc może bym to w końcu posadziła, no bo ile można, ile można. No i tu.
Jak widzicie na końcu, albo nie widzicie, ale ja zaraz postaram się pokazać to lepiej. Obawiam się, że lepiej nie będzie. <laughs> Za cholerę nie chce mi złapać ostrości na to, to jest takie małe. A chodzi mi o ten patyczek tutaj, znaczy patyczek, no to jest łodyga, prawda? Ona jest obrośnięta czymś czarnym. Ja odnoszę wrażenie, że to jest jakiś grzyb. Bo to się nie rusza, ale po prostu jest. No, to też jest do ogarnięcia, bo wygląda to po prostu fujka. Natomiast cała hojka ma się bardzo ładnie. No i ona również należy do takich hoi, takich wiecie, które chciałam mieć, bo ona się bardzo ładnie wybarwia. Zobaczcie, co prawda wcześniejsze listki no, są takie zwykłe, ale tutaj już pokazała, na co ją stać, tak wiecie, chociaż troszkę, takimi właśnie przebarwieniami, no coś po prostu pięknego, a ona potrafi dużo lepiej, więc yy, chciałabym, żeby chociaż wiecie, co którymś listkiem tak ładnie mi się wybarwiała. Ja wiem, że u hoi to jest kwestia światła, ale zauważyłam, że mimo to, że się staramy dać to światło, czyli takie jasne, ale żeby nie paliło cały dzień i tak dalej, to nie zawsze te hoje chcą się wybarwiać. Więc wiecie, liczę na to, że chociaż raz na jakiś czas um, no właśnie, obdaruje mnie takim ładnym listkiem. Cholera, co to jest to czarne? Nie wiem, grzyb? No mówię, to się nie rusza. To jest chyba jakiś grzyb, ale dziwne to takie narośl taka czarna. Pewnie jakiś grzyb, no wiecie, tu jest mocno wilgotno w tym pudle. Ja też za często nie zaglądam, nie, bo leniwa kwoka jestem. <laughs> Więc pewnie jakiś grzyb. Co my tu mamy dalej? Mogę wziąć to, czy to się wywróci? Mogę. Dobra, no i tak. Tutaj e, głównie króluje o to, to, to. Mhm. I mamy tutaj też hojkę, o taką. I znacznik od niej jest chyba tu. Tak. O, i taka hojka. Taka. Ona, ona dla mnie wygląda po prostu jak ogon syrenki. Śliczna jest. No i tak. Wkładam znacznik. E, tutaj tego dziada, Szynantusa. E, tutaj mam zlepek od kilku osób, bo tutaj mam um, i kawałek od Izy z Izabeta po pracy i kawałek właśnie od Asi. No i patrzcie, jak ślicznie tutaj rośnie, bo tutaj to, o, to, spokojnie to całe jest raczej moim przyrostem. No, bo to tylko rosło i rosło i rosło i rosło i rosło i wiecie, widziałam, jak tylko coraz więcej miejsca zajmuje w pudełku. Tak, zakładam, że i reszta podjęła wzrost. O, Zakładam, że tak, natomiast tego nie widzę, ale widzę, że tu są wciąż te kwiatki. Co ty tu w ogóle robisz? Co, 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 co tu zaszło? W ogóle chodź na to. Chodź no tu, zobaczmy. O Jezu, w końcu się ukorzeniło. Boże, jak dobrze. To tak długo trwało. Jezu, ile tam jest skoczków. Fle, dobra. <laughs> Wiecie, z tymi skoczkami to już zdążyłam się do nich przyzwyczaić, ale jak jest ich tak bardzo dużo i jeszcze skaczą mi po ręku, no bleh, nie skaczcie. Dobra, tu są korzenie, ale... Aha, dobra, ten kwiatek, którego chciałam zobaczyć, właśnie spadł tam do pudełka. Okej. Ale czy jest tu może taki kwiatek na którymś pędzie? Chyba nie, ale może jak się pozbędę trochę z ręki, to będzie łatwiej znaleźć. Dobra, tu coś było. Aha, i odpadło, zanim zdążyłam pokazać. Dobra. Otóż są stare kwiatki. Ja je jakoś w połowie lata widziałam. Widziałam, że one tam są. Natomiast no dla mnie to nie było nic tam spec- specjalnego. Wszystko mi z rąk leci na litość boską. No tutaj te korzonki nie są zbyt duże. No ale dobra, trudno. Ja już bym to też chciała posadzić w końcu. No ile można. No i tutaj ta hojka. To jest hojka, którą sobie sama kupiłam u Tomaszewskiego. Błagam cię, Tosiek, bo rozlejesz. Proszę cię, proszę cię, proszę cię. <laughs> To jest hojka, którą sobie sama kupiłam u Tomaszewskiego. No nie była ona w zbyt dobrej kondycji i tak dalej. Tu mam jej kawałek. I szczerze powiedziawszy, jeszcze gdzieś powinna mieć jej kawałek w ukorzenieniu, bo wszystko to, co było w doniczce, to umarło. No nie, to, to, to się nie miało zbyt dobrze. No ale tu się spoko ukorzeniamy. Więc nie jest tak źle, tylko zastanawiam się, gdzie jest jeszcze jeden jej kawałek, bo ja jeszcze coś, coś miałam jej. Trzeba by to było przemyśleć i dołożyć, no nie? Skompletować je razem. No także tak to wygląda. No. Kiedy upadnie ci znacznik, nie? Nie mogę tego podnieść. W żaden sposób. O, prawie. <laughs> Nie mogę po prostu. Po co mi te pazury? Na litość boską. Mam! Mam. Podniosłam. Żeby nie było, że nie ma skoczków. Owszem są. Patrzcie, jak zapierdzielają. Łażą i łażą. No właśnie mówię. Chciałabym ogarnąć to pudło, zanim one się tutaj namnożą nie wiadomo jak i wiecie, ich ilość tylko będzie wzrastać i wzrastać. To nie jest zbyt dobre. No bo ile można, prawda? One są pomocne, ale do czasu. No i tu kolejny słoiczek. Chodź, no tu słoiczek. Tak. Tutaj do tego znacznika nie mam, bo tutaj wiem, co to jest. To jest Hoya Bella Variegata. O taka. Piękna jest i patrzcie, to tutaj odtąd. To też jest mój przyrościk. Zobaczcie, jaki śliczny. No, cudo, cudo. A tutaj jest hoja, która nazywa się tak.
O, wkładam to tutaj. I ta hoja wygląda tak. Czyli jest mocno podobna, już Wam pokazuję, do tej pierwszej hoi, ale jednak trochę się różni, chociażby grubością tych liści. Przynajmniej takie odnoszę wrażenie, to jest jakby moja pierwsza obserwacja, że te listki są trochę inne. Takie, mimo że są bardzo podobne, więc jakby wiecie. Natomiast pod taką właśnie nazwą ją dostałam. I tutaj, o, mój listek, mój, w końcu mój, mozolnie w tym, w tym pudełku te hoje rosną, ale głównie chciałabym, żeby się ukorzeniały. Także tutaj mój listeczek, mój pierwszy, mój ci on, mój ci. O, tak go tutaj widać właśnie. Tak, tak. A jak tu z korzeniami? O, też jest tu gęsto. Też jest tu gęsto. To dobrze, to dobrze, dobra. To to możemy już odstawić. I tutaj nam zostało jeszcze jedno. O. Dobra. I hojka tutaj. To jest ta. To jest ta. Tak. I tutaj ta kwadratowa rotundiflora. O, ta kwadratowa, to tą kwadratową też dostałam od Izy. Coś fantastycznego. Ja nie wiedziałam, że jest hoja, która jest prostokątna. No patrzcie. <laughs> I ona autentycznie taka jest. Cała ta roślina taka jest. To nie tak, że wiecie, że to wypadek przy pracy albo że nie małe listki. No właśnie nie, kurde blacha, ona taka jest. Bo googlowałam. O i zapyta, czy chcę. Mówię, kochana, ja nie wiem, co ty mówisz do mnie. Normalnie strzelasz zaklęciami jak Harry Potter. Mówię, ja nie znam się na tych hojach. Mówię, poczekaj, ja wygooglam. Ja patrzę, a ona taka prostokątna. Mówię, Matko Bosko, chcę. Coś fantastycznego, no. <laughs> Jak to człowiek nie wie, nie? Jak się tak nie interesuje jakąś rośliną, że są takie fantastyczne odmiany, no coś pięknego. No i tutaj, tak, ten, ten ghost, tak, dobrze mówię? No tak, ten, ten duszek też jest fantastyczny. To też jakiś tam, um, jakiś czas temu kupiony razem z Jury na spółę, bo dość drogo ta roślinka wychodziła, ale spoczko, no niech mi się ukorzeni, chociaż widzę, że tu mogłabym odciąć. To miałabym, <gasps> chyba tak zrobię, ej patrzcie, jakby tutaj odciąć, to miałabym już dwa ghosty, bo tu jest niezły ten korzonek. No, trzeba to będzie przemyśleć, przemyśleć, pociąć i ogarnąć. No i patrzcie, kurde, już w pudełku nic, a tak gęsto było, mnóstwo syfu tylko zostało i widzę, że skoczki skaczą. Nie wiem, czy kamera to widzi, ja to widzę. No, także tak, także to są wszystkie hojki, jakie mam. O, Tutaj stoją wszystkie hojki, jakie mam. Więcej hojek nie mam. Znaczy nie mam takich o malutkich w ukorzenianiu, bo poza tymi hojami, no to jak wiecie, mam te dwie, które możecie kojarzyć ze starszych filmów, czyli to jest ta zwykła karnoska, ta trikolorka, Kerry i, i ta i ta w growboxie. Jak ona się nazywa? Kurde blacha, zawsze pamiętam, a teraz nie pamiętam. Obskura, bo jest obskurna, no właśnie, <laughs> chociaż nie jest, jest bardzo ładna. No, także tak. Chętnie to sobie teraz wszystko ogarnę, bo dziada z babą tutaj brak. Troszkę zaniedbałam, troszkę mi się nie chce, szczerze mówiąc. Jak coś stoi w pudełku, to wiecie, mi się wydaje, że o, tam jest dobrze, nie trzeba zaglądać, a potem się okazuje, że jednak trzeba, bo skoczków to tu jest milion, cała hodowla po prostu. No, co, co, co się będzie dało, to może już posadzę, bo ile można tak czekać. Wszystkim powymieniam tą wodę i wiecie, każ-, ka-, każdą tą hoję, oczywiście poza tą, która jest już posadzona, to przeleję wodą, żeby, wiecie, pozbyć się nadmiaru tych skoczków, bo to jednak one fajnie jak są, ja widzę plusy tych skoczków, ale no niedobrze, kiedy jest ich, wiecie, zbyt dużo, tak? To, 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 no to jest mimo wszystko szkodnik, tak? Więc jakby w zbyt dużej ilości na pewno nie, nie ułatwi, ale w takiej niewielkiej ilości bardzo fajnie zjadają martwą tkankę, która jak wiadomo też się zdarza, tak? Czy jakiś listek troszkę przygnije, czy jakiś korzonek troszkę przygnije i tak dalej. One sobie fantastycznie z tym radzą. No ale w dużej ilości wiadomo, że mogłyby krzywdę wyrządzić, prawda? Bo tyle gęb do, wygarmie-, do, do wykarmienia to w końcu będą chciały jeść coś, co jest zdrowe, a nie coś, co jest już, wiecie, takie oklapło umarłe troszkę. No dobra. No nic, kochani, mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną tą chwilę, że jesteście w szoku, ile tych hoi udało mi się nazbierać, mimo że ja hojowa dziewczyna nie jestem. To jednak trochę tu tych hoi jest. No i co, no biorę się za ogarnięcie tego całego <laughs> bałaganu, bo trochę tutaj tego się nabałaganiło i podłogę już widzę, mam mokrą, coś mi tu cieknie. Super. No i co, kochani, życzę Wam w takim razie cudownego, sympatycznego weekendu i do zobaczenia w poniedziałek, w poniedziałku w Growboxie. Pa!